Witam. Dzisiaj będę chciał Wam pokazać cięcie dwoma pilarkami z takiego, powiedzmy, średniego segmentu. Dlatego że są to urządzenia takie pośrednie pomiędzy zwykłym tanim Chińczykiem a dobrą markową pilarką. Mamy tutaj Solo sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt sześć i Stigę siedemset pięćdziesiąt pięć. Obie te pilarki ważą bardzo podobnie. Zaraz Wam pokażę też ważenie. Jeśli chodzi o pojemność cylindrów, to w Solo jest odrobinę większy, bo ma pięćdziesiąt pięć i pół centymetra sześciennego, a w Stidze jest pięćdziesiąt dwa centymetry sześcienne i co za tym idzie, Stiga deklarowane ma dwa i trzy dziesiąte kilowata, a Solo dwa i cztery dziesiąte kilowata, czyli to jest około trzy jeden, trzy i dwa konia. Bardzo podobne, cenowo też są zbliżone, znaczy oczywiście zależy jak, jak kto znajdzie, gdzie kto kupi, ale można było i chyba do tej pory można znaleźć za około tysiąc trzysta do tysiąc sześćset złotych oba te urządzenia. Także zobaczmy sobie, czy one pracują podobnie. Jeśli chodzi o konstrukcję silników, to wyglądają zupełnie inaczej. Już sam cylinder tutaj w Solo jest pochylony, w Stidze jest prosty. Wiele rzeczy mają, wszystko prakty-, praktycznie mają inne. Zauważyłem tylko to, że mają identyczne sprzęgła, czyli to pewnie jest jakaś produkcja masowa i wiele firm takich sprzęgieł używa. W obu tych pilarkach są, powiedziałbym, że te same sprzęgła. Także zobaczmy teraz ważenie tych urządzeń. Zobaczmy teraz wagę obu pilarek, ale ponieważ obie będą cięły na tym samym zestawie tnącym, więc najpierw waga zestawu tnącego jeden czternaście, jeden piętnaście kilograma. Pilarka Stiga zatankowana i olejem, i paliwem do pełna sześć i dwie dziesiąte kilograma. Plus oczywiście zestaw tnący to będzie siedem i trzy, siedem i cztery. I teraz Alco, Solo by Alco sześć czterdzieści siedem. Razem będzie siedem sześćdziesiąt, coś koło tego. Tak jak widzieliście, zatankowane do pełna z prowadnicami. Ja oczywiście ważyłem bez prowadnicy, bo będzie ta sama do obu i łańcuch ten sam, ale ogólnie ważą około sześć, powiedzmy, że średnio sześć i pół kilograma, nie, siedem i pół kilograma. sześć dwieście wyszło, sześć czterysta, trochę ponad.
bez prowadnicy łańcucha, czyli razem to będzie około siedem i pół kilograma każda z nich waży. Stiga troszkę mniej, Solo troszkę więcej. Zobaczmy teraz, jak one sobie radzą w materiale, gdyby ktoś był zainteresowany właśnie takim zakupem i chce wiedzieć, jak one pracują. A więc zobaczmy najpierw, jak te pilarki odpalają z zimnego silnika. Najpierw Stiga. One obie pracowały dosłownie trzy dni temu, także paliwo powinno już w miarę być w układzie, ale każdą z nich powiedzmy, że pięć razy nacisnę pompkę, dlatego że każda ma pompkę, każda ma też odprężnik, ale dodatkowo Solo ma też Easy Start. pięć razy, żeby było sprawiedliwie. Oczywiście ssanie załączam i zobaczymy, za którym razem odpali. A zapomniałem, <laughs> odprężnika zapomniałem niestety. Powiem Wam, że ta maszyna dosyć mocno kopie. pięć czy sześć razy trzeba było pociągnąć, ale dwa pierwsze razy były bez odprężnika, także być może, że nie wykonałem pełnego ruchu, bo był, był duży opór cylindra. Więc jeszcze... A więc to było samo odpalenie. Ja oczywiście jeszcze maszynę zaraz rozgrzeję, ale też każdą z nich ustawię, dlatego że chcę, żeby ten test był na zaleceniach fabrycznych, jeśli chodzi o prędkość silnika. Stiga ma dwanaście i pół, a Solo trzynaście tysięcy. Takie są zalecane prędkości obrotowe. Także rozgrzeję ją, ustawię gaźnik. Oczywiście najpierw sprawdzę, bo może już jest dobrze ustawiony, a później tniemy. Tutaj ta Stiga, nie wiem, czy to jest tylko mój egzemplarz, ale nie jest w stanie osiągnąć nawet dwanaście tysięcy obrotów. Nie mogę, niby zmniejszam mieszankę, nawet zmniejszyłem w pewnym momencie do tego stopnia, że pilarka już słabła, przy dużych obrotach nie miała siły ciągnąć nawet, ale i tak nie mogła się wkręcać na wysokie obroty wyższe niż nawet dwanaście tysięcy, prawdopodobnie cewka ją blokuje. Także zostanie na takich obrotach, jakich jest, pod dwanaście tysięcy. Nie da się ustawić jej szybciej, w każdym razie nie u mnie.
A więc zobaczmy już teraz samo cięcie. Stiga będzie pierwsza, dlatego że ona ma niby troszkę mniejszy cylinder, odrobinę mniej mocy, a łańcucha nie będę ostrzył, po trzy cięcia każdą pilarką. Łańcucha nie będę ostrzył, wszystkie obie pilarki będą pracować na tym samym łańcuchu i bez ostrzenia pomiędzy, dlatego że moje ostrzenie mogłoby zmienić coś, mogło być gorsze albo lepsze niż pierwszym razem, wiadomo. A tutaj trzy cięcia, myślę, że łańcuch się prawie że nie stępi, ale właśnie dlatego, żeby wyrównać szanse, to najpierw ta teoretycznie słabsza maszyna. Zobaczmy, jak ona pracuje. Tutaj na pewno zauważyliście, że łańcuch, pilarka pod obciążeniem dosyć mocno zwalnia i ciężko pracuje. Ale powiem Wam, że to, to nie jest wina urządzenia. Ten łańcuch po prostu jest tak naostrzony, tak dobrze brał. Ja w ogóle nie musiałem podczas tego za bardzo przyciskać, tylko aby trzymałem. On sam wchodził bardzo, bardzo mocno naostrzony łańcuch i po prostu duże wióry brał, dlatego tak obciążało pilarkę. Ale chciałem, żeby było jak najszybciej, dlatego nie, nie unosiłem jej, nie próbowałem jej odciążyć, tylko pozwalałem pracować na tych obrotach właśnie takich, jak widzieliście. Także zobaczmy teraz drugie urządzenie. Łańcuch Oregon, świeżo ostrzony ręcznie, zero trzysta dwadzieścia pięć podziałka. A tak w sumie z ciekawości to sobie zobaczmy jeszcze, jak jedno cięcie, jak będzie pracować, czy może szybciej, jak będę ją jednak trochę odciążał, żeby tak mocno się nie wgryzała, a żeby silnik pracował na wyższych obrotach. Być może, że to ją trochę przyspieszy nawet.
Nie znam czasów, oczywiście wy już macie na ekranie. Wyglądało dla mnie podobnie. Nie wiem, czy się jakoś bardzo różniły, ale w, te, w tym cięciu cały czas trochę odciążałem pilarkę, tak żeby nie wgryzała się za mocno, bo ten łańcuch jednak jest bardzo agresywny. A więc zobaczmy teraz zimne odpalenie Solo. Znowu pięć razy pompką. Odprężnik tym razem od razu ciskam. I przypominam, że ona ma też easy start. Tu się przyjemniej, dużo przyjemniej ciągnie za, te, za ten starter. Tu <laughs> leciusieńko. W ogóle nie czuję, że coś ciągnę. Zagadała i w tej pilarce po zagadaniu już się odprężnika nie załącza, tylko odpala się na easy starcie samym. Ale zapomniałem oczywiście wyłączyć ssania, więc znowu mój błąd. No nie ma super, ale też nie jest źle. Kilka pociągnięć. Ja bym powiedział, że jak po około dziesięciu powyżej, to już jest kiepsko. Ale tak sześć osiem pociągnięć to jeszcze, jeszcze jest możliwie jak na pilarkę w takiej temperaturze jak dzisiaj. Także jest ok. Idę teraz rozgrzać, sprawdzić obroty i będziemy cięli zaraz. Ta pilarka bez problemu osiągnęła trzynaście tysięcy, z tym, że powiem Wam, że ja bym trochę ją niżej ustawił, ale sprawdzimy ją na fabrycznych. Ja bym dał jej dwanaście i pół, dwanaście osiemset. Myślę, że tutaj jest troszkę wysoko ustawiona. A więc zobaczmy teraz, jak tnie Solo, ten sam materiał, ten sam łańcuch, tak jak mówiłem, nieostrzony, nic nie robione, tylko pilarka ma w stosunku do tamtej trochę wyższe obroty, no ale takie są zalecane, więc zobaczmy, jak pracuje na takich.
Tu na koniec jeszcze zrobiłem czwarte cięcie, żeby było sprawiedliwie, tak jak tamta była trzy razy cięta pod obciążeniem łańcucha, bez mojego dociskania, pod obciążeniem łańcucha, ale łańcuch jest bardzo agresywny, mocno się wgryza. Tu też to czułem, więc czwarte cięcie już zrobiłem, tak trochę powstrzymując pilarkę, żeby mogła kręcić się na wyższych obrotach. Wydaje mi się, że ta pilarka cięła troszkę szybciej, ale to może być tylko moje odczucie. Wy na pewno już macie wyniki na ekranie. A więc jakie są moje wnioski z tego dzisiejszego cięcia? Powiem Wam, pierwsza sprawa to dziwne zachowanie Stigi, dlaczego nie chciała się wkręcać powyżej dwunastu tysięcy, skoro zalecane obroty są powyżej dwunastu. Nie wiem, nie sądzę, żeby była w jakiś sposób uszkodzona czy zepsuta. Mogę się mylić, ale nie przypuszczam, dlatego że nieważne jak regulowałem gaźnik, jak bardzo zmniejszałem czy zwiększałem mieszankę, ilość paliwa, zawsze utrzymywała właśnie te obroty po, troszkę pod dwanaście tysięcy, czyli tak jakby cewka po prostu nie, nie była w stanie kręcić wyżej. Mi się zdaje, że, że tak po prostu tutaj musi być.
Tutaj sprostowanie, bo przed nagrywaniem sprawdzałem na szybko na internecie w dwóch sklepach internetowych i tam wszędzie było napisane, że ona powinna mieć dwanaście i pół tysiąca. Ale zaintrygowany tym, co się działo na filmie, sprawdziłem później w instrukcji obsługi i się okazuje, że Stiga zaleca do tej pilarki dwanaście tysięcy, czyli dokładnie tyle, ile ona ma.
Mój egzemplarz, mój egzemplarz nie jest w stanie przekroczyć dwanaście tysięcy, ale co ciekawe, podczas samego cięcia, tak jak widzieliście, Nie była jakaś duża, nie było jakiejś dużej różnicy, dlatego że trzeba pamiętać, że te dwanaście tysięcy czy trzynaście tysięcy, tak jak miało, miało Solo, to są obroty na biegu jałowym zalecane, ale wiadomo, że pod obciążeniem w materiale te obroty i tak spadają, więc się bardziej wyrównują, tak? Oczywiście zależy, która pilarka ma większą moc i tak dalej, ale te obroty podczas pracy nigdy nie są takie, jak ustawiamy, czyli trzynaście tysięcy czy dwanaście i pół, czy dwanaście. Także jeśli chodzi o samą pracę, to owszem, Solo generalnie można powiedzieć, uśredniając wyniki cięcia, wyszło trochę lepiej, ale ponieważ niektóre cięcia były bardzo równe jednej i drugiej pilarki, więc ja uznaję, że po prostu może jakiś inny materiał trochę był, może trochę inaczej trzymałem, co, różne mogą być zmienne, tak? Ale ponieważ były też cięcia, które były zbliżone do siebie, więc mi się zdaje, że one mniej więcej są tej samej mocy i potrafią ciąć równie szybko. Także jeśli chodzi o prędkość cięcia, mogę powiedzieć, że są podobne. Tu oczywiście łańcuch miałem bardzo agresywny, bardzo mocno się wgryzał, ale jak się okazało, bo tak jak mówiłem, tam zrobiłem każdą z pilarek takie cięcie, gdzie trochę blokowa-, powstrzymywałem pilarkę, powstrzymywałem, żeby się za mocno nie wgryzała, żeby tak nie obciążała, żeby łańcuch jej tak nie obciążał. Mimo to tamte cięcia były wolniejsze, więc jednak ten łańcuch, mimo że był bardzo agresywny, ale nie był za agresywny, nie blokował pilarki za bardzo i nie spowalniał jej tak naprawdę, bo to właśnie były najszybsze cięcia tych pilarek. Także było wszystko ok moim zdaniem pod tym względem. Generalnie, co mogę powiedzieć o tych urządzeniach, które mi się, mi osobiście, to, to są moje upodobania, które, które z nich mi się bardziej podoba. Powiem Wam, że ja, ja wolałbym Solo. Bardziej mi się ono podoba. Z jednej strony ma może trochę dziwaczny system odpalania, bo ma zarówno odprężnik, jak i Easy Start, ale dzięki temu <laughs> ciągnie się niesamowicie łatwo, lekko i przyjemnie. Stiga podczas odpalania dosyć mocno szarpie. Tutaj jest bajeczka. Oczywiście przez to też być może, że właśnie ona to Solo troszkę wolniej odpala, trzeba więcej razy pociągnąć, ale leciusieńko się ciągnie i bardzo przyjemnie. Mi to się nawet podoba. Poza tym sama praca silnika niedużo, powiem Wam, że niedużo. W obu tych pilarkach muszę przyznać, że to nie jest rodzaj pracy silnika, który ja lubię. Ja lubię taki charakter, taki charakter pracy bardzo wyrazisty, konkretny, podczas gdy obie te pilarki, oba ich silniki tak podczas pracy trochę jakby rzęziły. Nie, nie mówię, że to jest coś złego, po prostu to jest dźwięk, który mi się w pilarkach nieszczególnie podoba, ale generalnie w Solo uważam, że troszkę ładniej brzmi to Solo niż, niż Stiga. Chociaż żadna z nich, tak jak mówię, nie należy do moich ulubionych, jeśli chodzi o wydawany dźwięk.
Poza tym tak naprawdę ja tu wielkich, wielkich różnic między nimi nie widzę. Jakość wykonania w obu jest moim zdaniem bardzo wysoka. Jakość materiałów i wykończenie. Także tak naprawdę kto co lubi, kto co woli. Tną podobnie. Takie są moje wnioski, a wy swoje spostrzeżenia napiszcie w komentarzach pod filmem. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.